Witam Was. Tym razem na innej postaci, na telavelu. Pokażę Wam różnicę expo. Zresztą, no różnica jest duża, ale może O! Pierwszy worek 23K, no pięknie. No i w taki sposób tu się też można fajnie dorobić. Poza tym latają o, z tych południc wiadomo, bądź nie wiadomo, dla niektórych osób latają heroiki. No sporo warte naszyjniki. Fajne, bo one przywracają też HP. No, pójdziemy do takiej jaskini, może teraz, bo przedtem nagrywałem, ale świeciło pustkami, zresztą ktoś tu pewnie jest, bo był przed chwilą. Tak się składa, o, akurat są jakieś grupki. No widzimy, ja na 66 levelu dostaję niecałe 2K. Ktoś mi polecił exp spróbować, jeżeli dam radę na minusach. O, worek złota. Na minusach i Andarum tam te tygryski i strażnicy Andarum. Bo na mnichach chyba raczej nie dałbym rady z takim ekwipunkiem. Nie jest on najgorszy, ale najlepszy też wiadomo, że nie. O, fajnie się tu respią. Może uda się dobić level. Poza tym tam są red mapki, a nie chciałbym podedać, ponieważ no mi się to troszeczkę... No szkoda by było dednąć. Ile nam zostało? 81K. Myślę, że jeżeli będzie wolny exp. O, GPS i tu możemy <laughs> akurat sobie fajnie namierza. Aczkolwiek pewnie dużo osób z tego dodatku korzysta. Margo Pogromca. Więc to i tak bez znaczenia, ale nam pokazuje przynajmniej, czy się jakiś potworek zrespił, czy nie. O, pięknie, trzyosobowa grupka. Coś tam przywróciło, ale No nie wiem, dlaczego one mi tak dużo zabierają. Trzyosobowe grupki. Mimo że mam coś trochę leku turowego. Z itemków mi troszeczkę podlecza. No ale to już trudno. Jeżeli chodzi o zarobek kasy. Kolejny worek, fajnie. No widzicie, można się fajnie dorobić. To się przyda, bo Wiadomo, kasa w Margo się zawsze przydaje, ale jeżeli ktoś chce zarobić bardziej większy hajs, no to jak tu lotnie Unii, no może za parę M zejdzie. Wprawdzie nie wiem, jeśli ktoś wie, ile jest warte jakieś Unii z tych południc i tak dalej, to napiszcie, bo sam jestem ciekaw. A propos dzisiaj, wczoraj rano sobie tak sobie myślę, a pójdę poekspić tutaj, posprawdzać, a może coś dropnie, nie? No to dropły dwa worki Unii, warte tam chyba bodajże 200-300k i dwa Unii w przeciągu 10 minut, no to naprawdę miałem farta. No tutaj akurat ta grupka mi mało zabrała, znaczy mało, no mniej niż tamta wcześniej. No tu oczyściliśmy, może teraz się przejdziemy dla odmiany na Dmlisze i etc. Wermoty, tam pająki po drodze chyba są nawet, więc bo tu trzeba by było długo czekać. A generalnie nie ma czasu. Nie chcę marnować waszego cennego czasu. No dobra, tu jeszcze ubijemy może coś na... Nie, nie dał. Dobra. Jeśli ktoś myśli o zarobku konkretnego hajsu, bo to jest problem w tej grze dla wielu osób, wiele się osób pyta, jak zarobić. Generalnie na moim levelu ostatnio robiłem, bo generalnie rzadko robię questy. Generalnie proponuję zarobić w sposób, jest quest na 63 level, to sobie możecie tam sprawdzać, że trzeba przynieść takiemu gostkowi, już nie pamiętam, jak on się nazywał, mniejsza o to. Kto sobie będzie chciał sprawdzić, to sobie może sprawdzić to. I ten quest jest mianowicie, że trzeba tam pozabijać bodajże tak zwane ogniki, one są koło Nital na mapce, tam jednej. I no, trzeba przynieść 15 sztuk takiego tak zwanego błoto, jakoś tam się tam nazywa, mniejsza o to. Dobra. I to jest sporo warto, bo nie zawsze to dropi, więc no ja sprzedałem Akurat tak częściowo ostatnio się skupiam na expieniu niż na zarobieniu hajsie, bo trochę tego hajsu mam. Na razie mi to wystarcza w zupełności. A mogłoby być lepiej, ale nie narzekajmy. No to tam te błotne można sprzedać śmiało za 60k, może więcej. Aczkolwiek ja sprzedałem za 60k i spokojnie to kupili. No, więc spokojnie. O, będzie level. Wyśmienicie. O nie, jeszcze. No, 1k. No to zaraz będziemy mieli levela. Wermoty i proszę, level 67. Fajnie. No to sobie tutaj oczywiście w życie to się przyda Palkowi. No i generalnie o z tych właśnie wermotów często lota. Oczywiście ja będę bił grupki, bo mi się pojedynczych nie opłaca. Weźmiemy. Taki lek się przyda. Oczywiście jeżeli wypadnie wam zbroja, o taka, o, bądź inne, są różnego rodzaju, słyszałem. Aczkolwiek szczerze powiedziawszy, no kiedyś, gdy gram na innej postaci, expiłem tylko na południcach i leszy. Natomiast tutaj o tym expie, no dowiedziałem się dopiero po fakcie, jak już wbiłem tam, nie wiem, 70 czy 80 któryś level na innej postaci, ale to nieważne. I ostatnio expiłem, expiłem i wydropiłem taką zbroję. No dla mnie to był szok, bo częściej wypadały te takie fiolki, takie OTO lub po prostu sok z kolców jadowych Vermota albo ten jad. No a taka zbrojka to było miłe zaskoczenie. Natomiast na Demliszach jest lepszy exp, to wiadomo, są duże grupki, chyba nawet sześcioosobowe, zresztą może uda się zobaczyć, bo nie pamiętam dokładnie, a nie chcę was okłamać. Wiadomo, że jest lepszy exp, aczkolwiek no zarobku nie ma, bo nic z nich nie lota za takiego, z czego można by było sprzedać, czy jakieś zbroje, czy mieczyki i tak dalej. No nie lota nic, więc no jedynie, ale widzimy, no 4%, no nawet może być.
Najważniejsze, że nie ma red mapki, no to jest ważne. Albo inny sposób zarobkowy, no to stać gdzieś na jakiejś elicie typu liszczy, czy tam, zaraz, bo mi się to myli. Na wiosce Gnoli, tam są dwie mapki na tej drugiej mapce, tylko w tym problem, że ona jest red mapką, więc tam mogą być dedacze i tam jest elitka od 7.0. Jeżeli ktoś ma dobry ekwipunek, to może spokojnie tam pójść i tam, wiadomo, dorobić się trochę hajsu, ale popatrzmy, ile pójdzie z tej grupki. Mi pójdzie 7, ponad 7K. O, tu trzeba zabić tego demliszka. Będziemy szukać grupek generalnie, bo mnie te pojedyncze... O, tu jest grupka. O, z 3K pójdzie, czy więcej? O, 4K, przyzwoicie. Może być. O, tego Wermota zabijemy. Może akurat poszczęści się. Fajnie by było. No nic nie wydropiło. No szkoda. Dobra, tu jest grupka. Hops. O, trzy osoby. Pięknie, trzyosobowa grupka. No, ciekawe, zaryzykuję autofightem. Powinienem dać radę tej grupce. No, spokojnie. 8K. No, będziemy te bić dlaczego? Tak może lotnie Unii, fajnie by było. Tak jak już mówiłem. No tak jak mówię, no ja podałem generalnie te sposoby hajsu, o których wiadomo, jeżeli ktoś ma jakiś inny sposób lepszego zarobku, no to chętnie napiszcie. Chętnie rozpatrzę to. Chętnie być może sam tego spróbuję. Wiadomo, stanie na elitach. Na E2 myślałem, że się dorobię, ale po tym, co ostatnio było, no szkoda, że filmiku nie nagrałem, bo generalnie było trochę śmiechu. Było, słuchajcie, było na Tarmusie 15 osób. No nie wiem. No to jest przesada, nie opłaca się w ogóle bić, bo, że tak powiem, bez... Wiadomo, wiele osób idzie w GRP bić. Ale generalnie samemu, no to ja nie widzę żadnych szans. Co to się wyskoczyło? Kurde. Jakiś problem. Mam nadzieję, że to wszystko się nagrywa. Okej. Nieważne. Mam nadzieję, że to wszystko się nagra. Dobra. Jedziemy z tym dalej. Dobra, tu jest pojedynczy. Ta, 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 ta. Dobra. Pojedynczy, musimy cię zabić, bo stoisz nam na drodze. Bezlitośnie.
Spróbujemy dojść do ostatniego poziomu, aczkolwiek to będzie nie tyle, że trudne, ale może ktoś expić, a zresztą to się bardzo często zdarza. No masz, jeszcze mnie zaatakował, no dobra, szukasz. Chcesz zginąć, no to giń. Dobra. Tutaj dwuosobowa grupka. No masz. Czego one tak atakują? Może dlatego, że to jest dystansówka i nie chcę bić pojedynczych. Chciałbym bić GRP. Sporo ominąłem, więc dobra, idziemy dalej. O, to piękna grupka. Tylko pytanie. Dobra, nie będziemy jechać auto, bo nie wiem, czy dam radę. Pierw tych magów. Nie wiem dlaczego, ale cisnę magów. Zawsze na początku dystansówka, a potem woi. Nie wiem, czy źle robię, czy dobrze. Dobra, autofight, nie chce mi się. O, 17k expa. Pięknie. O kurde. A co to? Dlaczego? <laughs> No nie wiem, no nic. Dedliśmy. No to by było chyba na tyle, bo generalnie dedliśmy. No co? Nie wiem dlaczego, nie rozumiem. No autofightu mi się zachciało generalnie. No szkoda, szkoda. Pokazałbym wam z chęcią co i jak dalej, ale expić tu się naprawdę opłaca. Bo tak na koniec, bo widzieliście 17k expa na tym poziomie. No to jest naprawdę, no proszę, ja wbiłem 16%, no to jest naprawdę sporo. Dobra, mam nadzieję, że się spodobało i generalnie dziękuję wam za obejrzenie. Będą kolejne filmiki. No, o czym to się jeszcze okaże i kiedy. Dobra, dzięki, dzięki, trzymajcie się. To by było na tyle.